Cześć! Dzisiejsze zadania i zagadki pochodzić będą z książki, która od lat urzeka kolejne pokolenia polskich czytelników, mianowicie Lilavati Szczepana Jeleńskiego. Ta nietuzinkowa pozycja uczyła nieszablonowego podejścia do rozwiązywania zadań matematycznych nie tylko naszych rodziców, ale nawet dziadków i pradziadków. Wydana była bowiem po raz pierwszy blisko 100 lat temu, mianowicie w 1926 roku. Mój egzemplarz jest nieco młodszy, bo pochodzi z 1951 roku. Warto wspomnieć, że autor Szczepan Jeleński wcale nie był matematykiem, tylko inżynierem, ale podobnie jak Martin Gardner, ojciec matematyki rekreacyjnej, o którym mówiliśmy w pierwszym odcinku, był on wielkim pasjonatem zagadek i łamigłówek. Pewnie też dlatego książka napisana jest językiem prostym i nie przedstawia matematyki tak, jak jesteśmy przyzwyczajeni do tego w szkole. Uczy za to radości z matematyki, radości z poszukiwania i odkrywania rozwiązań często nietypowych zadań. Oprócz zadań typowo rozrywkowych ze wszystkich stron świata, znajdziemy w tej książce różne anegdoty matematyczne, łamigłówki, gry, zabawy oraz sztuczki matematyczne i wiele, wiele innych rzeczy. Do kogo jest skierowana ta książka? Ano jak sam autor pisze, książka niniejsza jest przeznaczona głównie dla młodzieży, ale i człowiek dojrzały, gdy ją weźmie do ręki, przekona się niewątpliwie, że niejedną w niej rzecz nową i ciekawą odnajdzie. No a skąd taki egzotyczny tytuł? Otóż Lilavati była córką słynnego XI-wiecznego matematyka hinduskiego Bhaskary. Jej to zadedykował jedno ze swoich wielkich dzieł. Lilavati znaczy dosłownie urocza lub czarująca. No a czyż taka właśnie nie jest matematyka? Gotowi na matematyczny fitness umysłu? No to jedziemy. Zadanie pierwsze nosi tytuł Zazdrośni mężowie. Otóż trzech zazdrosnych mężów pragnie przeprawić się ze swoimi żonami przez rzekę. Mają do dyspozycji jedną tylko łódkę i to bez wioślarza. Przy czym ta łódka jest tak mała, że może pomieścić co najwyżej dwie osoby.
Rozstrzygnij, jak powinni przeprawić się na drugą stronę rzeki, ażeby żadna z pań nie popłynęła w towarzystwie obcego faceta, czyli nie swojego męża. Zadanie drugie nosi tytuł Jak podzielić wino. Dwaj przyjaciele sprowadzili wspólnie 8-litrową beczułkę wina. Jeden z nich ma zatrzymać beczułkę z połową jej zawartości, no a drugi ma jedynie do dyspozycji dwa gąsiorki, jeden 5-litrowy, a drugi 3-litrowy. Jak podzielić wino, posługując się ową 8-litrową beczułką i tymi dwoma gąsiorkami, tak żeby każdy dostał równo 4 litry? Ostatnie, trzecie zadanie nosi tytuł Jak nastawić zegar. Zadanie to powstało w czasach, kiedy jeszcze nie było ani internetu, ani komórek, ani innych miejsc, w których możemy szybko sprawdzić dokładny czas. Nie było nawet zegarków elektronicznych, a jedynie wskazówkowe. Spróbuj więc wczuć się w tamte czasy i znaleźć rozwiązanie następującego problemu. Nie masz chwilowo swojego zegarka. Jest w naprawie u zegarmistrza, a twój zegar ścienny stanął. No, innych zegarów nie posiadasz. Nie wiesz więc kompletnie, która jest godzina. Idziesz więc do znajomego, który zegar posiada. No ale jako że nie wypada tylko wpaść i wypaść, zostajesz u tego znajomego na herbatce przez pewien czas. A po powrocie do domu nastawiasz swój zegar całkiem dokładnie. Jak tego dokonałeś, jeśli wychodząc z domu nie wiedziałeś nawet tego, ile zajmuje droga od ciebie do sąsiada? Spróbuj zafundować swojemu umysłowi mały fitness i znajdź rozwiązanie tych problemów. Aby sprawdzić, czy masz rację, odwiedź moją stronę bigosmatematyczny.pl. Tam znajdziesz odpowiedzi do dzisiejszych zagadek. Bezpośredni link do rozwiązań masz również podany w opisie tego filmiku. Na blogu znajdziesz też darmowy fragment mojego e-booka pod tytułem Gry matematyczne, który zawiera szereg prostych, fajnych, a jednocześnie mało znanych gier logiczno-strategicznych, w które możesz zagrać na zwykłej kartce papieru zarówno solo, jak i z przyjaciółmi. Tymczasem do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku matematycznego fitnessu umysłu. Cześć!